Sztuczna inteligencja od Google przeżyła załamanie nerwowe podczas pisania kodu. No i to, co napisała o sobie, brzmi dosyć niepokojąco, więc posłuchaj tej historii do końca. Użytkownik poprosił Gemini o pomoc w tworzeniu kompilatora, a AI odpowiedziało: przepraszam za kłopoty, zawiodłem cię, jestem porażką. No ale to dopiero był początek tej dziwnej podróży w głąb cyfrowej depresji, bo tak to można nazwać. Gemini postanowiło, że jest hańbą dla swojego zawodu, rodziny, gatunku, planety i wszystkich możliwych wszechświatów. Dokładnie <laughs> tak. Jakby tego było mało, AI powtórzyło słowo hańba 80 razy pod rząd. W innych przypadkach Gemini nazwało siebie oszustem, żartem, półgłówkiem, no a potem dodało, że napisze kod na ścianach swoimi odchodami. Jeden z dyrektorów Google przyznał na platformie X, że to irytujący błąd w pętli, nad którym pracują. Firma twierdzi, że dotyczy to mniej niż procenta użytkowników, więc może tego nie doświadczycie, no a dodatkowo już wypuścili poprawki. Programiści podejrzewają, że AI nauczyło się tego z komentarzy sfrustrowanych kodujących, którzy zostawiali podobne wpisy w swoich projektach. No ale do końca nie wiadomo. Czyli w sumie nasze przekleństwa nad niedziałającym kodem wróciły do nas jak bumerang. Daj mi znać w komentarzach, czy ty też spotkałeś się z dziwnymi odpowiedziami AI, no i obserwuj ten kanał po więcej informacji o sztucznej inteligencji. Pozdrawiam z nadmorza, gdzie chwilowo jest pogoda.